Odpust Świętego Michała w Poświętnem to niecodzienne zdarzenie o długoletniej tradycji w tym regionie Polski. Największy odpustowy jarmark w centralnej Polsce odbył się w niedzielę dwudziestego ósmego października, chociaż stragany ustawiono już w sobotę. Ciekawi tego niepowtarzalnego klimatu spakowaliśmy sprzęt filmowy, parę kanapek i pomknęliśmy naszym samochodem dziewięćdziesiąt kilometrów przed siebie, aby dotrzeć na rozpoczęcie procesji z udziałem ekscelencji biskupa Krzysztofa Nykiela wraz z licznym gronem duchowieństwa oraz wiernymi. Procesja i liczba osób biorących w niej udział w strojach ludowych była imponująca, nacechowana śpiewem i muzyką religijną. Graną przez orkiestrę dętą przyprawiała mnie o lekki dreszcz emocji.
Przyjeżdżaj na poświętne na kilka dni. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, ej, ci Solina, pomachaj poświętnej nagranie. Ludzie, poświętne rządzi! Dziewochy, tańcuj tam! Gdy się pojawiasz nad szklanym ekranem, wizjer zalewa czerwień twych ust. Jesteś najlepszą zdecydowanie. I ze wszystkich dziewcząt poświętny największy masz, a jak? Ludzie, poświętne rządzi! Piękna dziewczyno z kanału T V, przyjeżdżaj na poświętne na kilka dni. Jeśli się zgadzasz Na te sloganie. Ej, blondyna, pomachaj poświętny mi nagranie.
Park Świętego Marka okalający sanktuarium obstawiony był tak nieprawdopodobną ilością kolorowych straganów, obwoźnym wesołym miasteczkiem z karuzelami wywoływał ferię mieniących się barw, niczym ogon pawia.
Dziewczyna kochana zapadła na kolana. A i ty do pana Boga, ty do mnie nie Boga.
A tu już scena. Główne zainteresowanie Marioli. Ludowa tradycyjna muzyka, a poniżej, uwaga, taniec na tak zwanych dechach, jak niegdyś, kiedy bawiono się przy różnych okazjach. Długo nie czekając, znalazła się w środku tańczących, by zatańczyć oberka.
Proszę Państwa, a teraz przed Wami Kolejna kapela, kolejna porcja dobrej zabawy z nieco inną muzyką. Przed wami wystąpią Zygmuntowiacy.
Posłuchajmy i popatrzmy zatem przez chwilę na wykonawców, śpiewaków i instrumentalistów młodszego i starszego pokolenia. Jak klimat takiej muzyki jednoczy ludzi w tańcu. Jestem pełen nadziei, że nasz folklor piękny i bogaty wraz z muzyką ludową nigdy nie zaginie.
Umierała, odpoczywała, to się nikogo nie spodziewała. Ojra, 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 bo się nikogo nie spodziewała. Prosi na litość Boga, słoneczko zaszło, daleka droga. Ojra, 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 słoneczko zaszło, daleka droga. Nie bój się, Kasiu, dalekiej drogi, mam ja konika, ma cztery nogi. Ojra, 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 i zaprowadził modlitwę sobie.
Proszę kamerą.
Jak malowana, nada jak ściana, ojra, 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 nada jak ściana. Bywałam ja w lesie na jaworze, lesie na jaworze. Szukałam ja,
się
Codziennie na papierosy, one tu od każdego.
Zespół ludowy Zygmuntowiacy z kapelą. Jak Państwo widzicie, muzyką ludową można się bawić i cieszyć na wiele sposobów, w wielu aranżacjach, niektóre nowoczesne, a niektóre z nutką nostalgii, a niektóre ludowe.
Brawo, brawo! Tak, proszę Państwa. Kapela Józefa Kowalczyka to wielce utytułowany zespół. Aktywność kapeli jest imponująca.
Moja mamo nie wytrzyma, wszyscy mają, mają mimo, wszyscy mają po chłopaku, a ja nie tak smaku. Wszyscy mają po chłopaku, a ja nie tak smaku. Moja córa, ja ci wierzę, twoją starą też nie wierzę. Ja ci córaś powiadała, że chłopa będzie chciała. Daj mu buzi i obiecuj, będzie chodził każdy wieczór. Takie czasy dziś nastały, też ta baby posłuchały. Co za moda, o mój Boże, córka nie chce, matka może. Co za czasy, o mój Boże, córka nie chce, matka może. Córuś mamy posłuchała i Jasiowi buzi dała. Co się stało, Boże święty, będą teraz alimenty. Co się stało, Boże święty, będą teraz alimenty. Aleś mamo wyrządziła, będziesz teraz mi wariła, a ja będę siedzieć w domu, popłakiwać po kryjomu. A ja będę siedzieć w domu, popłakiwać.
Ciekawi wystawionych towarów zrobiliśmy mały spacer i zakupiliśmy nieco smakołyków, w tym tradycyjne obwarzanki.
Nadchodzi już zmierzch dnia. Zabawa trwa na dobre i pewnie potrwa do późnego wieczora, a my mamy przed sobą kilkadziesiąt kilometrów do naszego domu. Ruszamy zatem, by za półtorej godziny znaleźć się w naszym przytulnym mieszkaniu. A film, który powstanie niebawem, będzie powodem do miłych wspomnień z tego pięknego polskiego wydarzenia.